Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiejszym tematem jest lustrzanka Fuji S dwa Pro, która ma obecnie ponad dwadzieścia lat i yy, zaskakuje mnie pod tym względem, że, jest, że na ówczesne czasy naprawdę budowali porządne sprzęty. Yy, szczególną cechą, którą uwielbiam w tych starych lustrzankach, jest matryca C C D, która cechuje się bardzo wysoką tonalnością, jeżeli chodzi tu o Fuji S dwa Pro. One miały budowane swego czasu specjalne matryce, które polegały po prostu na tym, że na tych matrycach był budowany główny piksel i boczny piksel, który odpowiadał za półtony. I rzeczywiście to się po prostu bardzo dobrze sprawowało, bo jak robię nimi zdjęcia, to naprawdę, jeżeli chodzi o kolor wykonanych zdjęć, to jest naprawdę cudo. I przede wszystkim te półcienie potrafi tak wydobyć jak żaden inny aparat. On potrafi z sześciu megapikseli, bo tyle posiada ten, ta lustrzanka, po prostu potrafi wyciągnąć nawet dwanaście pikseli, w zależności czy to są rawy, czy tify, bo ma takie możliwości. Jedynym mankamentem ówczesnych lustrzanek było to, że ma y, dosyć powolny bufor i trzeba y, poczekać, zanim to zdjęcie się załaduje. Tych aparatów jest już po prostu znikoma ilość. Jest to drugi mój aparat, który zakupiłem piętnaście lat temu. Ten pierwszy aparat, niestety uszkodziła się w nim migawka, no i niestety musiałem go rozebrać. Sprzedałem go później na poszczególne części, wyciągłem z niego też matrycę, którą też odsprzedałem i na jednym ze zdjęć właśnie pokażę Wam tą matrycę, yy, która w środku była nim zabudowana. I co jeszcze można powiedzieć? No rzeczywiście warto powrócić do tych starych lustrzanek z matrycą C C D. One miały tą duszę, a szczególnie właśnie jeżeli chodzi o ten aparat Fuji S dwa Pro i S trzy Pro, który mam właśnie tutaj przed sobą.
Tutaj mam właśnie podobną lustrzankę Fuji S trzy Pro. Ona była już dużo ładniej wykonana, ma bardzo ładny profil. I one podobne zdjęcia robi, troszeczkę lepsze niż Fuji S dwa, chociaż moim zdaniem niewielkie to różnice wprowadza, ma tyle samo megapikseli sześć i powiem Wam tak, za dzisiejszą pogonią megapikseli niestety te matryce, pomimo tego, że miałem mniej tych pikseli, potrafiły robić cudowne zdjęcia. I nie najważniejsze są te piksele, tylko właśnie ten obraz, który jest stworzony na tej matrycy. Są to naprawdę godne polecenia, a mogę to powiedzieć, bo takich aparatów podobnych z matrycą C C D w swoim życiu już miałem więcej niż dziesięć. I uwielbiam te aparaty. Miałem Nikona D sto, który robił przecudowne zdjęcia, nawet żałuję, że go odsprzedałem, co piękne kolory robił. Mam jeszcze Nikona D osiemdziesiąt. Mam z nowszych aparatów Nikon D trzy Pro i naprawdę też robi zdjęcia, ale to nie jest to, co mam przekonanie do tych matryc C C D, które potrafią robić cudowne po prostu zdjęcia. I w dalszym materiale z jednym ze zdjęć właśnie pokażę Wam tą matrycę, jak ona w środku po prostu wygląda. Więcej wiadomości na temat tych lustrzanek można w internecie na pewno znaleźć, ale naprawdę są to tej starszej generacji, to były naprawdę solidne aparaty po prostu, które jeszcze się wtedy naprawdę przykładali do tego, żeby ten obraz rzeczywiście był super. Pasują do niej wszystkie obiektywy z Nikona. Nawet stosuję do niego stałkę poprzez bagnet. Także do makro, no świetnie się też po prostu nadaje. Jest naprawdę godne polecenia. Temat jest tylko i wyłącznie dla zainteresowanych starymi aparatami. Jeżeli po prostu ktoś nie chce, to niech od razu nie ogląda tych zdjęć. Parę zdjęć po prostu wrzucę, bo nie, nie jestem w stanie wszystkich wrzucić, a naprawdę są wszystkie piękne, tylko fragment, parę zdjęć po prostu wrzuciłem do zobrazowania, jak on potrafi po prostu wyciągnąć tony i kolory, żeby każdy mógł sobie po prostu zobaczyć. To na dzisiaj tyle. Jeżeli będziecie zainteresowani, będziecie subskrybować ten kanał, to postaram się pokazać inne aparaty, jak one po prostu funkcjonują, jak po prostu robią zdjęcia. Na dzisiaj tyle. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia.